Witajcie, widzowie, z pierwszego odcinka The Finals, jest dzisiaj ze mną Slesi.
Siemano!
I widzimy się w rundzie. Hej, chciałbym zająć jeszcze chwilę. Jeśli macie trochę czasu i chcecie sobie na przykład pogadać na jakimś Discordzie, zapraszam serdecznie na Discord ekipa Swira. Sam czasem tutaj bywam, patrzę, czy kogoś nie ma, możemy więc sobie razem zagrać czy coś. Więc no, ja już nie przedłużam i oglądajcie odcinek. Elo! Widzimy się w rundzie, za chwilę będziemy grać. W ogóle jesteśmy w dwójkę, więc będzie wpierdziel pewnie.
Here we go!
Bo powinno się w
Dokładnie.
The Ultra Rares, the Retros,
trójkę grać. Oj kurde.
A ja nawet nie wiem, jak się gra.
and finally, the Socialites.
My w dwójkę gramy, nie.
Dobra, ja pominąłem samą.
And they are off.
Człowieku, ty grasz pierwszy raz, ja chyba czwarty, nie piąty i gramy w dwójkę.
Quick cash! It's a high-octane hustle for cash.
Po safe musimy iść, chodź za mną.
The first team to reach the total takes the title.
Dobra, ale jak to się strzela?
Absolutely, Scotty.
No prawym przyciskiem myszy, znaczy lewym, lewym, Boże, przepraszam, przepraszam.
Time for our contestants to prove their mettle.
Jak ty tak ten?
Hakiem to jest moja abilitka, ty masz inną.
Ło.
Ty masz na przykład leczenie.
A to ja mam gówno.
Mówiłem, że ja lubię grać medium. Widzisz? Że jestem trochę szybszy, ale mam mniej hapsa. Chyba.
Dobra.
Kurde, jakie schody.
Co? Ej, bo mi się kręci w głowie.
Gdzie jest wal? Tam jest wal.
Classic move from the Retros.
Ale szli, widziałeś?
They're opening Vault 1.
I co my robimy? Jak?
Ej, zbagowałem się! O, dobra.
Co się dzieje?
Nic, nic. A tak w ogóle jakieś takie dziwne te karnistry możesz podnosić chyba pod E, czy nie pamiętam pod którym.
Ja trzeba było.
A pod F i pod prawie możesz rzucać.
Ała.
Widzę typa, widzę typa. I tu masz generalnie ten mechanikę zniszczenia.
Ale rzuciłem. Dobra, jak coś to ten. Ja...
Dobra, robię zasłonę. Chodź, mam typu, mam typu.
Trzeba było przejść. Dobra, ja strzelam byle gdzie. Leży.
Hero.
Strzela do mnie.
Vanishing bomb.
Jakiś N-word do mnie strzela.
We've got our first elimination. Now the mind games and
Ty jestem niewidzialny.
No bo wyrzuciłem tą bombę Vanishing.
strategic plays will really start to take center stage.
Bo ja generalnie nie, widzowie, już mówiłem przed chwilą, że ja grałem już 4 rundki.
Hold on to your Izolt bucket hats. Brought to you by Izolt.
Typ. Safe ma chyba.
Bierzemy go.
Lecimy z nim. Chodź, chodź, chodź.
Jestem niewidzialny.
No wróciłem.
Jak Leon w Brawl Stars.
To jest heavy, on ma full HP.
Wiem. Ej, no on rzucił popcorn.
Wrzucił safe. Zasłonę wrzucił. Mam safe.
No ma!
Chodź do mnie. Zabijesz go?
Nic! Ale jestem to dobry. Pro player.
Chodź.
Gdzie?
Do góry się wspiąłem. O kurde, nie żyjesz.
The Socialites are looking to make a name for themselves.
I co, ja teraz się nie odradzam?
Odrodzisz się, spokojnie.
First cash out started. I sure do miss the thrill of the game, June,
Dobra, lecisz. Jesteś to bardzo dobry.
Tu rąbniemy.
but I do not envy the
Tu
O,
Socialites' only
rąbniemy.
popcorna rzucasz.
family member at this point.
No to...
Ale ona znika po jakimś czasie.
Tego chyba nie możesz dodać.
Kurde, ile ci zostało jeszcze? Spację kliknij.
A, faktycznie. Ja mogę, kiedy chcę. Ja myślałem, że mnie to samo odrodzi.
I wchodź do mnie. Wchodź do mnie. O ja pierdzielę, jak ty jesteś daleko.
Idę tam.
Typo mam. Dobra, leży. Chłop ma snajperkę i do mnie na blisko idzie.
O. No, easy.
Kolejny.
Ile mu HP!
Ej, ta Vanishing Bomb jest fajna. Typo mam.
Idę tam do ciebie na górę.
Ej, bo on przejmie cash out.
Ja mam dwóch chłopów.
Biegnij, kurde. Przejmie cash out. On, jakby coś, musisz te sejfy jakby wypłacać, żeby dostać hajs i ktoś może przejąć to
Nawet jeden.
The Retros just rolled up their
wypłacanie.
Ja zabiłem jednego.
sleeves to grab the lead.
Jestem taki dobry.
Wzięli przem. Poczekaj na mnie.
The Retros liberated another team's cash out.
5 sekund, mam się zrespię.
Dobra, czekam. Ja cię mogę zrevivować.
Gdzie ja jestem? Dobra.
O nie, że jestem popcorn.
Biegnę, biegnę.
Gdzie ty?
Biegnę do ciebie.
Czekam. Ja już mam 2 kile.
Dobra. Lecę.
Widzisz? 2-1.
Wbijamy się, wbijamy się. Ostro. Bez gumy.
Dobra. Jest gumy.
Jest ktoś? Dobra, stealuję, stealuję, pilnuj mnie. Pilnuj, pilnuj.
Tyry.
The socialites are elbowing their way back into the game.
O kurde! Ty na dół poszło.
Co robi?
Właź, właź!
Great move there by the Socialites, stealing that cash out.
A co on robi?
O, ty...
Grenade. The Socialites are playing for keeps.
Żyjesz? Żyjesz?
They've snagged the match's first cash out.
Nie.
Dobra, mamy cash out, mamy cash out. Łatwo. Rewajwuję.
Ale łatwo, nie.
Giant burning stones hurtling at you from above are easy to dodge, right?
Chłopie, lecimy. Save, save, save!
Gdzie?
Masz vault na mapie. Wielki napis. Mam save.
No ja mam dwóch chłopów, strzelam się z dwójką. Jeden dead.
Mam save, mam. Otwieram safe, otwieram safe.
The Socialites are in the limelight, unlocking Vault 2.
Dobra, zabiłem jednego.
Chłopie, będą we dwójkę. Dostaję, nie wiem skąd. Vanishing.
Bardzo ładnie.
Co? A, dołączył do nas, sorry. W trójkę gramy. Dołączył do nas ziomek.
No i Sigma.
Tylko ja się powiesiłem.
With our Meteor Showers event still active, our contestants are coping with the universe throwing them a fiery curveball or 12.
Ma save, ma save. Ja się dziwiłem się, dlaczego są dwa znaki do revive'u, nie?
Mhm.
Ej, chłopie, to jest taka dynamiczna gra, nie?
Mhm. Potwierdzam.
A fajnie ci się gra, czy nie?
Tak.
Aha.
Nie? Tak na serio?
Jak każdy mnie zabija.
Czy nie?
No? Spoko.
No i widać, że fajnie grasz i za darmo, nie?
Jak każdy mnie zabija.
Uh-oh, only one contestant
Bo
No właśnie.
left for the Retros.
jakby ta gra jest jakby...
We're at the end of this game show event. What a spectacle!
Tą grę stworzyli osoby, które odeszły od studia, które tworzy Battlefield. Nie wiem, jak się nazywa to studio. Sorry, przepraszam, jak ktoś jest wielkim fanem.
That's a blow to the Retros. Team wipe.
Riot Games! Mhm.
Nie.
Valve.
Jakby właśnie to studio, które tworzy Battlefielda, to byli jego pracownicy, ale oni odeszli i teraz stworzyli właśnie tą grę.
The Retros are back and ready to avenge that team wipe.
Jak coś, widzowie, to była firma Mojang.
Mojang, dokładnie. Cash out.
Ale że... Nie! Nie!
The Socialites have kicked off a cash out.
Ginę! Aha, to się nie odbywa.
Goo grenade set.
Dobra.
Aha, bo ja muszę... Ja biegnę nie w tą stronę.
Chodź do nas, chodź do nas. Ej, wygramy to. Znaczy, teraz już w trójkę, ale część zdobyliśmy w dwójkę. Więc gituwa.
Właśnie, bo niestety słabo, że ma taki słaby komp.
Bracia Messiny. Typ leży.
Nice.
Loa miał. A to jest wkurzające w tej grze, że trzeba strasznie dużo kogoś nadupiać, żeby on zginął jakby, nie? Bo bardzo mało zadają obrażeń te wszystkie duperele.
Goo grenade out.
Znaczy te bronie, duperele. What the heck? N-word, patrz, N-word. No, nie.
N-word? Ale mega. Jestem na dachu, mam dobrą pozycję.
The ultra rares are thin on the ground.
Chodź tu do mnie na dół.
Just one contestant left.
Dawaj.
Jak?
Albo... Mogłeś skoczyć na balkon.
Aha, to tu są balkony. Nie, no bo tam jeszcze jakaś...
Takie wielkie wystaje jakiś ten, szary coś, nie? Są balkony, o.
Throwing goo grenade.
A ja myślałem, że to jakaś starsza pani sobie robi bramę roślin.
Dobra, zabetonowałem się. Ej, to jest.
Ej! Ja już... N-word!
This'll burn.
Mam 9 HP.
Ja się boję.
Co? 9 HP.
Siema.
Mam 9 HP. Mam 9.
Uratowałem.
Palę się.
O, jest, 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 jest. Nie, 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 przejmie, przejmie, nie, ale N-word, ale N-word na końcówkę przyszedł.
Loła ma.
Ale N-word. Nie, dawaj, robi go, robi.
No.
O nie. Ja rzuciłem tu tego grenade'a. No bo chłopie, nie wiedziałem, że tu typ był.
Dobrze.
Ty, nie przejmie, nie przejął, nie przejął, jest!
Dawaj no name.
It's all over and going into the
Yes!
No
books.
Ale easy.
Sunia, nie? Ej, to szybko poszło, to chyba drugą rundkę sobie zagramy, nie?
With fame and fortune on the line today, our
No dokładnie, też jak sądzę.
Dobra.
contestants sure gave us a great show.
<laughs> Moja postać jest najlepsza, nie?
We'll see you next time on the finals.
No, ja facepalma im robię. Dobra, to co? Widzimy się w drugiej rundzie. Dobra, widzimy się już ten w rundzie.
To co? Wiesz?
Chwilę. Tutaj nowy drip, koszulka zmieniona.
All right, the
O!
I lecimy. O kurde.
Kingfish, the High Notes, the Tough Shells, and finally, the Mighty.
No przecież... O, oni są we... Co jest?
N-word Santa?
Dobra, teraz w
The arena has voted.
Fajny ma nick bardzo ziomek, nie?
ogóle... Bardzo fajny. Teraz gramy inny tryb.
Bardzo fajny. Nawet mi się nie chce na to cenzury nakładać.
Znowu nie wiem, o co chodzi.
The coin hunt is about to kick off here
To jest drugi tryb.
Lecimy.
Gdyby ktoś nie grał, polega on na tym, że zbieramy pieniądze z sejfów bądź z przeciwników, którzy je już mają i musimy depozytować.
in Bank It. Contestants will crack into vaults or swoop up coins from fallen opponents and deposit them to keep them safe.
Ej, tam, lewo, lewo, lewo jest ten, safe będzie. Ej, kładka, kładka, chodź za mną.
Dobra, dobra. No to lewo!
Tu, tu, za mną, za mną.
A, bo to są takie przejścia ukryte.
Nie, tu chyba nie przejdziesz, bo ja mam hak.
Przejdę, przejdę, bo jestem parkurowiec.
Contestant down, and with that, we have our first elimination of the match.
This might get crazier than I expected.
Typ tu.
Ja też mam jednego jakiegoś.
Rewajwuję.
No łeb. Wziął.
Mam hajs, mam hajs. Depozyt, depozyt. Depozytuję.
Nice. Jakiś N-wordzik mi zniknął.
Mam, zdepozytowałem.
Every coin adds up. Go bank by the mighty.
Idealnie, idealnie zdepozytowałem trzy kafle. Idealnie.
Nice. Nice, nice, nice.
A za zabicie mi dostała dwa kafle. A czy...
Ale jestem dobry, nie?
A new vault in the arena.
No... Ty.
The ultimate omen of mayhem here at the
No.
Że ty masz o 100 więcej HP od nas, więc generalnie...
finals.
Dobra, proszę się. Gdzie będzie safe? Safe będzie. Na mapie musi być ten, taki punkt szukać.
Jak się go rewivuje? Aha, hold to...
O! O! Dobra, chodźcie, trzeba posejwić.
Czemu? Zrewivowałem go, bo jestem taki dobry.
Dobra, lecę po save, lecę po save.
Dobra, lecimy. Jazda! Uuu, ale boost.
O kurde, to na dole jest w piwnicy jakiejś. W piwnicy gdzieś,
Ka-ching the mighty!
Tam są...
gdzie Stewart trzyma małe dzieci.
It's not just about the big drops, you know?
Co? Kto to powiedział?
Nie wiem, nie wiem.
Mam, zaraz się respi.
Dobra, to ja tu będę.
Pilnuj, pilnuj.
Jeszcze przyszedł nasz biznesowa zupa przyszła.
Goo grenade out! Throwing some goo!
Dobra, biję jakiegoś chłopa.
Leży.
Zabiłem. A nie, ty go zabiłeś, ale ja zasystowałem.
Drugi.
Just like that, a new vault has appeared in the arena.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Mam hajs chyba. Mam hajs.
Oj, on zrobił.
Zginąłem. Ale nas wysadził chyba.
Ej, on jest dobry.
Ile to jest hajsu? No nie. Ale N-word.
Chyba przegramy.
Nie no, N-word, N-word. Ile to jest hajsu? Gdzie jest nas w ogóle? A!
Nie, ale on jest w to serio dobry, tak szczerze.
On zginął. Lecimy po kaskę. Po save. No, po save lecimy. Dobra.
A jak?
Masz na mapie, masz na mapie.
Popcorn.
O, tu będzie.
Wiem,
Widzę.
jestem tu z tobą. Patrz na... Ja bym się ustawił tu w rogu.
Mogą być z góry, więc uważaj.
Jak to się rzuca? Ty, ja mam wziął leczniczy.
Ja mam taki granat, on się nazywa Goo Grenade. I on tworzy coś takiego, będzie mógł wyekwipować. Ewentualnie możesz...
Get up there!
Otwieram.
Dobra, lecisz. Pięknie, pięknie, bracie.
There is another vault available for our cash-hungry
Otwiera się, otwiera się.
Bo żeby znowu nas ten N-word...
teams.
Dobra, trzeba zdepozytować.
Ty, on coś...
One member of the Kingfish is jingling louder than a cash register.
Czyli?
Ale trzeba to ten kasę, ten
They've become a moving
Tak,
zdepozytować.
treasure trove and a
widzisz?
Cholera.
O, tu jest taka
potential jackpot for rivals.
Chłopie, ja się bakuje ten grappling hook jest taki.
linka. Co tu się dzieje?
Fucking.
Nie!
Nie! Z tyłu chciałem uciec, no.
Oh my, that is a
No i na
No.
Titan-sized deposit from one very determined contestant.
trzeciego N-word mi wjechał.
A, akurat przyszedłem do tego depozytu, gdzie były największe dymy, nie? Drudzy jesteś.
No, ja zabiłem jednego.
Drip, drop, the Kingfish don't stop.
12 kafli mają, kurde.
That's a deposit.
Dawaj, dawaj, Kuba, dawaj.
Ja nie żyję.
Aha, to oglądam nie ciebie.
Aha. Aha.
Ja myślałem, że ciebie oglądam. Dobra, lecimy.
Ej, ja lecę po save, lecę po save.
Dobra, dobra. O, rewajwuje mnie.
Naprawdę, jaki N-word ze strony. Przynajmniej kasy nie dostał, bo akurat na trolce byłem.
No i bardzo dobrze.
Ty, co jest, jak wleciałem w ogóle? Slashy, nie.
A shiny new vault just spawned, June.
O kurde, bije cię, bije cię!
Let's see who gets to it first.
N-word ci bije, ty. Jak tam chodzisz w ogóle? A patrzuję.
Zabiłem chłopa, mam 2000.
Nice, nice, nice.
Lecz mnie!
Może depozytować.
Gdzie ty jesteś?
Ja nie mam! Ty masz do leczenia!
Nie wiem, O, no i spadłem.
Chłopie, ty masz do leczenia rzeczy.
Aha.
Throwing goo grenade!
Otwieram.
A no ja jestem w to słaby.
Ale zaraz będę miał bombę na banie. Jak ktoś tu wejdzie, to ja od razu rzucam bani bomb, nie?
Tak.
Zbieram kasę. Podpalam.
Ja zabijam chłopów, bo jestem taki dobry.
This'll burn!
Bum. To mi się musi zniszczyć. To się musi zniszczyć.
Deposit time for the mighty. Nice little stash locked in just now.
Ile tu jest chłopów, jak to jest
Trzy.
dynamiko bombastico. A.
O tu, tu jest.
A new vault.
Tak, widzowie.
Our contestants better not leave that
Oczywiście like i...
Ej, ktoś tu depozytuje chyba.
unattended for too long.
Ale nawet wam.
Nie, jakiś N-word mnie strzela.
O, od tyłu to nie pomożemy. Pamiętajcie, widzowie, od tyłu to nie pomożemy. Ej, wyrównaliśmy, wyrównaliśmy.
There's a deposit. Every trickle of coins pushes the mighty forward.
Skąd on wiedział? On ma...
Ej, przy mnie safe będzie, przy mnie safe będzie.
Jak?
Przy mnie safe będzie.
A, no i git.
8 kafli. Jest przy gość.
No.
Nie, 6 kafli, sorry.
Dobrze, dobrze. Dobra, odradzam się.
Ty, nasz jest przy. Zaraz się będzie respił tu safe.
Jaki 2, 4. Ajajaj. Jestem w to słaby.
Goo grenade out!
Lecę tam do was jak struś pędzi wiatr.
Goo grenade set!
Lecz...
Jestem pijany. Mówię ci. Safe się respi. Otwieram.
Money in the bank for the Kingfish.
Ej, chodź. Ej, ktoś jest. Typ, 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 typ.
Jakiś chłop to jest. Chyba mnie zabije.
On. Dawaj, dasz radę, robisz go.
Money may not grow on trees, but a new vault
Łatwo.
Zabiłem go już dawno.
just appeared in the arena.
A, dobra. Depozyt.
Czyli?
Musimy zdepozytować. Gdzie pójść, kurde.
A, aha.
Do najbliższego musimy iść.
Tam jest.
Co tu się dzieje? N-word.
No fajnie mam określenie na przeciwnika, nie? N-word. Nieważne, czy jest czarny. To jest N-word po prostu.
No właśnie.
Wieżyczka, fuck.
Niższe, lecimy. Szybko.
Jest depozyt. Chodź, chodź, chodź.
The mighty are racking them up, a few coins at a time.
Masz kasę, masz ciul kasy.
Goo grenade out.
Szybko. Fuck, nie zdążyłeś. Musimy iść do innego.
Kurde. Do A, depozyt A.
Musisz... Nie, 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 tam jest safe, zdepozytuj. Ty masz 4 kafle. Depozyt.
Co ja muszę robić?
Depozyt, będziesz miał na mapie depozyt. To jest oznaczone literami.
To jest tu, to ja tam biegnę. Chodź za mną.
No biegnij, biegnij. Otwieram safe.
Gooing things up. Just what the doctor ordered.
O kurde, przecież ja nie zdążę.
O kurde!
Vanish bomb out.
O, ej! Granat nie zadziałał paniki.
Using pyro grenade.
No. Mam kasę, mam kasę. O!
Chłopie, na ostatnie 2 sekundy zdążyłem zdepozytować.
Pomocy, pomocy. O.
Those coins are stacking up. Great deposit from the mighty.
Lecę depozytować, mam 6 kafli.
Ja też zdepozytowałem, chłopie, 2 sekundy.
Don't blink, folks. Anything can happen in the second half of this
No.
No wiem, wiem.
match.
Głupie N-wordowa... Wiesz, głupi N-wordowy gość. Głupi N-wordowe wszystko.
Jest, mam 25 kafli, zarąbiście. I chłopie, jak ja grałem solo, to mi tak nie wychodziło dobrze. Ej, safe, safe, safe tam daleko na mapę.
Ale teraz po prostu grasz z mistrzem tej gry.
Dokładnie.
3 eliminacje i 5 śmierci. A nasz chłop w ogóle ma 0-0.
Oh, look, a new vault is ready to be opened.
Ale to on chyba to teraz dołączy.
Throwing goo grenade.
Ty mnie rewajwujesz, czy on?
Ja. Safe.
A, no.
Safe, 10 kafli na daleko. Ale pięknie.
Lecimy tam. N-word.
Tak to byśmy mieli już ciul kasy. Tak to byśmy mieli 5 kafli tylko do zaliczenia.
Właśnie, nie ta N-wordowa wieżyczka.
Typ, typ. Typów widzę.
Magam.
Nie strzelam. Dwóch było, oni też idą do tego sejfu.
Wiemy. Znaczy wiem. Kurde, to mnie
Me oh my, that
Ale
odbija, nie?
elimination just put a gold mine into play.
jego nowość? Ej, ja widzę sejf.
Cling clang in the bank with a bang.
Powodzenia.
Well done, the Kingfish.
Tak, ale mam przesrane.
Kurde, to się nie da.
A member of the Tough Shells is the contestant to chase. With all those coins, they're a dream
Dobra, Wizak, tu jesteś? Stoisz.
Otwieram.
target.
Dobrze, bardzo ładnie. Ja teraz spamię.
I love the smell of a fresh vault in the arena.
Dobra. Dobra, lecę tam. Jak najszybciej lecę ci pomóc. Aha, ty. Teraz idę cię chronić.
Ej! Ten vanishing bomb!
Masz
That's a contestant eliminated.
Ten vanishing bomb jest skamem! Nie! Kurwa, scam!
Nie!
A contestant from the Kingfish is a walking gold mine.
Ja to rzuciłem pod siebie i to w dupie to miało!
It's either bank or bust for them now.
Teraz byśmy mieli 10 kafli i byśmy wygrywali już! Jaki to jest scam, chłopie! Jaki to jest scam, chłopie!
W życiu. Ej, bo chłop bije.
Nie no, chłopie! Ja to rzuciłem pod siebie i nagle, nie wiem, strzelili we mnie i to już nie działało.
The Tough Shells just secured some pocket change.
To jest gówno! Nie, nie? Człowieku.
Dobrze nam idzie, zabijam tego z kapelusza.
Ten Vanishing Bolt jest autystyczny. Autystyczny. Człowieku, ja to dosłownie rzuciłem pod siebie i nagle nie działa, bo nie.
Oh, a new vault. This is going to get very interesting
A mnie to bawi.
Oni to wygrywają w tym momencie.
very fast.
Oni będą mieli, oni będą, oni, nie, oni to wygrywają.
No. Gra rankingowa?
No nie.
A to są rankingowe?
Są chyba. No musimy ich znaleźć, bo inaczej wygrywają.
Nie. Mam jakiegoś
To są pomarańczowi.
N-wordzik.
Oni pomarańczowi.
Mam N-wordzika, który...
The Kingfish just secured some pocket change.
Zabiłem go, który miał dwa...
An eliminated contestant just dropped a mountain of coins.
Ale mnie zabili, kurde.
Fioletowego biję.
Zabiłem chłopa, który depozyt... Zabiłem chłopa, który depozyt...
Nice, nice, nice. A jaki kolor miał?
Pomarańczowy.
Nice! A ile masz pieniędzy?
Zero, bo mnie zabili.
A.
Ale nie zdążyli na depozyt.
The High Notes have a teammate who is loaded
A
Ja idealnie
with coins.
tamten...
się z gościem zapiekałem w tym samym momencie.
Talk about being in the spotlight.
No 31 tysięcy.
Chyba...
Przez ten głupi granat.
My ile mamy? My ile mamy?
Mamy 25, mamy drugie miejsce.
No i bardzo dobrze.
Ah, I love this part of our show. Who will get to the new vault first?
A już chyba... Mam coiny, ty też masz.
That set the bar.
No bo tu już wiem, kogo
A
Dobra, o kurde.
zabiłem.
contestant just banked a big bunch of coins.
Otwieraj, szybko otwieramy. Może weźcie odsuń, ja wezmę pieniądze, bo ja szybszy jestem.
N-wordziki na plecach.
Doing things up.
Zabij! O kurczę. Trzy N-wordy.
Hold on, folks. A contestant from the Mighty is a walking gold mine.
O, i teraz to ci zadziałało.
It's either bank or bust for them now.
Teraz tak.
No i Sigma.
To chyba nie zadziałało.
O, chłopie, ale że się...
Nie.
And full up with coins has just been shown the door.
Nie no, sekunda, nie.
Viewers, the Tough Shells have a teammate who is loaded with coins.
Sekunda, jebana sekunda.
Third place. To dobrze.
O.
Coins get tough, the tough shells get coins. What a win!
Przynajmniej nie ostatnim.
On behalf of our sponsor, thanks for tuning in.
Nie no. Sekunda, sekunda.
Ale przynajmniej nie wygrali ci pomarańczowi. S, S, S.
No.
Uuu, odblokowałem lighta.
Dobra. I tym akcentem kończymy. Ja muszę iść na generalnie, więc no, nara.